No i witajcie, moi drodzy, na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Ja szybciutko, szybciutko zaparzam sobie kwiatki z ogrodu. Szybciutko, szybciutko, bo musi być wrzątek. Więc tak, pamiętacie z ostatniego filmiku? Dzisiaj właśnie krótki filmik pokazuję, jak do wrzątku wkładam. To są takie kwiatki, jeszcze z bzy mi zostały, już właściwie przekwitają, ale jeszcze troszeczkę udało mi się zerwać, więc będzie bez dodatkiem. Dzisiaj filmik komunijny, czyli właśnie teraz sobie wszystkie ogrodowe moje kwiatki, które zebrałam, hartuję. Przeprosiłam dzisiaj sweter, bo jest strasznie, strasznie zimno. Jest po prostu, przymrozki ostatnio są w nocy, chyba u Was też. I ja jeszcze ładne mam kwiatki w ogrodzie. Właśnie dzięki tym kilku dniom to jeszcze mam trochę fajnych kwitnących. I chcę Wam pokazać, jak zrobić dzisiaj wianek komunijny. No nie, zrobimy coś fajnego. Zrobimy opaskę. Opaskę dla dziecka na komunię. Jak siostrzyczka idzie z siostrą, to też chcą obie ładnie wyglądać. Jedna idzie do komunii, jedna jest też to ładnie ubrana. Możemy zrobić bliźniacze takie opaski. Opaskę taką zwykłą, najzwyklejszą, plastikową kupujemy w drogerii, w pasmanterii, gdzie tam wszędzie właściwie. Ja na giełdzie florystycznej kupiłam takie opaski do robienia wianków na głowę. No są super, bo po prostu wkładamy taką opaskę, dziecku się trzyma to na główce, nie spadnie, dziecko szaleje. Wiecie, jak po komunii to w ogóle wszystko zdejmuje i szaleje, a często zostawia sobie taką opaskę, bo włoski nie przeszkadzają, a super się trzyma, bo ma takie właśnie ząbki, jak ta opaska. Kochani, więc ja tutaj hartuję moje kwiatki i zaraz Wam pokazuję teraz do zimnej wody. Zobaczcie, ile soku zabrało, bo to właśnie hartowanie polega na tym, że te bąbelki powietrza wychodzą, zamykają się pory i ta wilgoć już nie ucieka i wtedy moje kwiatki są na 100% długo, długo świeżość i wilgoć będą trzymać. I teraz, kochani, ja sobie zostawiam to w wodzie, a tutaj moją opaskę chcę, no nie zrobię takiej białej, mam takie ładne różowe odcienie z różnych kwiatuszków, więc ładnie obtoczę tutaj sobie wstążeczką, ale tylko tutaj początki, żeby te plastikowej rączki nie było, żeby nie chcę tutaj tych ząbek też przykryć, więc początek tutaj sobie mojej opaski wstążką ładnie obtoczę i na gorąco przykleję wstążeczkę.
I zrobię taką ładną, żeby fajnie też się prezentowała, a nie taka plastikowa była. Więc tutaj teraz sobie przykleję taką wstążeczkę na końcach. Czy ja działam? Zakręcam? Zakręcam tu wstążeczkę. Fajnie. Mam końcóweczki już ładnie wstążeczką obtoczone i teraz będę sobie wyplatać mój właśnie wianuszek. Kochani, pokazuję teraz takie zbliżenie, żebyście widzieli dokładnie, jak to będę robić. Ale jeszcze Wam pokażę, co? Pokażę Wam, zobaczcie, żeby Wam udowodnić, jak się pięknie zasuszają. Tak się pięknie kwiatki zasuszają. Wielkanocny koszyczek i tak super się zasusza. Więc pamiętajcie, że takie również fajne rzeczy można zasuszać. Ja pokażę Wam, jak długo świeżość utrzymać. Więc teraz będę sobie wyplatać moje kwiatuszki na wianuszku, na mojej opasce. Do tego potrzebujemy cieniutki drucik. Ja już opaskę mamy obtoczoną tutaj na początku wstążeczką, żeby ładnie wyglądało. I cieniutki drucik bez. Z bzu biorę tylko takie małe kępki kwiatuszków. Zobaczcie, one idealnie się nadają, bo już mają takie fajne kępki porobione kwiatków. Nic nie trzeba tutaj z nimi robić. I małymi kwiatuszkami zaczynam tu wyplatać sobie. Oczywiście łodyżki wszystkie odcinam. Tu nie potrzebujemy długich łodyżek, tu potrzebujemy króciutkie wszystkie łodyżki, więc odcinamy nadmiar łodyżek, ale jeszcze tutaj w międzyczasie będę sobie przycinać. Więc, kochani, krótkimi takimi łodyżkami przykładam sobie, delikatnie zakręcam. Dokładam sobie jakiegoś, no, innego kwiatka. Mam sporo kwiatków, ale chciałam zrobić w takiej różowej, delikatnej tonacji. I tak delikatnie przykładam do siebie, zakręcam sobie tutaj, widzicie, drucikiem delikatnie, żeby nie przeciąć żadnego kwiatka. Delikatnie dokładając, teraz bez. Zamiast bzu możecie jakieś inne kwitnące kwiatki dorzucić. No i koniuszek już sobie zakręcam, wkładając najpierw taki dłuższy kwiatuszek, przykrywając takim kawałkiem bzu i całość już zakręcam, moi kochani. I to już jest koniec mojego wianuszka opaski. Wianuszek opaska. Super.
No i spójrzcie, tak wygląda mój piękny wianuszek na opasce, ale jeszcze tutaj od środka widać te łodyżki, więc przykleimy ładną, cieniutką wstążeczkę. Można przykleić taką intensywną, żeby fajnie wyglądała, ale i tak ją użyję, dam kokardeczkę małą, a od środka dam taką niewidoczną, przykleję. I już wykończona jest w środku. Zobaczcie, jak super wygląda taka opaska. I możemy się pokusić, żeby dać właśnie jakąś ładną kokardeczkę albo na górze, albo z boczku, taką fajną miniaturową. No i spójrzcie, czyż nie słodka? Zobaczcie, jak to się świetnie będzie prezentować. Czyż nie fajnie? Zobaczcie. Nic się nie stanie. <laughs> Wszystko się dobrze trzyma. Dziecko może szaleć całą komunię. Widzicie to? Czyż nie fajna? Kochani, na dzisiaj to wszystko. Zrobię zbliżenie oto mojego pięknego wianuszka na opasce dla wszystkich dziewczynek komunijnych. Myślę, że ucieszą się z takiego super prezentu. A ja dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za wspieranie, za polubianie i widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!